Sergio Perez przejechał się po Red Bullu, a Cadillac być może trochę nas zaskoczy swoim wyborem kierowcy. Zapraszam Was na kolejny, ósmy bieg. Serdeczne podziękowania dla wszystkich patronów. A jeśli Ty chcesz dołączyć do tego grona, to link znajdziesz w opisie. Zachęcam, tym bardziej, że już za momencik odbędzie się kolejne spotkanie z Wami. Wspólnie obejrzymy kwalifikacje do Grand Prix Wielkiej Brytanii. Na początek małe zaproszenie. Kochani, w ten weekend w Poznaniu kolejna runda wyścigowych Mistrzostw Polski. Będą naprawdę mocne samochody tam się ścigały. Lista startowa jest bardzo obszerna. Dużo tam będzie walki od rana w sobotę do szesnastej, siedemnastej, w niedzielę to samo. Wstęp jest bezpłatny, tam chyba za parking tylko trzeba zapłacić dziesięć czy dwadzieścia złotych. Naprawdę, jak chcecie zobaczyć motorsport na naprawdę wysokim poziomie, na żywo, to śmiało wbijajcie w ten weekend na Tor Poznań. Ja tam też będę, też będę się ścigał, więc piąteczkę sobie będziemy mogli zbić gdzieś przy namiocie Speedmasters. A teraz przechodzę do pytania do Was, bo Max Verstappen ostatnio wypowiedział się na temat tego, jakie tory mogłyby jego zdaniem na zawsze pozostać w kalendarzu Formuły jeden. No i Max wymienił Spa, Silverstone, Imolę, Suzukę, Brazylię i Zandvoort. Umówmy się, że to Zandvoort to tak no nie miał wyjścia, <laughs> musiał to powiedzieć, choć jest to okej, do jazdy, fajny, ciekawy tor, ale z punktu widzenia kibica no, dosyć nudna arena, trudno jest tam wyprzedzać, no ale no, musiał to powiedzieć Verstappen. Ja bym tam wymienił Zandvoort na Monzę, a co do pozostałych typów, to chyba się zgadzam. No Spa tak, Silverstone tak, Imola również, Suzuka absolutnie, Brazylia też. Może bym zamienił Imolę na, na Meksyk, jakoś do tego Meksyku czuję dużą miętę. Dajcie znać, jakie wy tory na stałe byście zostawili w kalendarzu Formuły jeden, a ja już teraz przechodzę do wyścigu, który za momencik nas czeka. A czeka nas Grand Prix Austrii w ten weekend. Cyrk F jeden, bardzo Wam polecam nie tylko tę stronę internetową, ale także konto na Facebooku, profil na Facebooku. Karol to świetnie prowadzi, mnóstwo tam jest ciekawostek i przy okazji Grand Prix Austrii właśnie profil Cyrk F jeden przypomniał, jak wyglądały trybuny Grand Prix Austrii w roku dwa tysiące szesnastym. Spójrzcie na to zdjęcie. Część trybun <laughs> zasłonięta w ogóle płachtami reklamowymi, żeby nie świeciły pustkami. Te pozostałe też nie są wcale wypełnione całkowicie. Weekendowa frekwencja, wyobraźcie sobie, wyniosła wtedy dwa tysiące szesnasty rok. Walka o tytuł mistrza świata pomiędzy Rosbergiem a, a Hamiltonem. osiemdziesiąt pięć tysięcy kibiców. Teraz to jest w okolicach trzystu tysięcy kibiców, jeśli chodzi o cały weekend wyścigowy. Tor, tutaj jest dopisek, mieści sto pięć tysięcy kibiców. Niesamowitą robotę przez te lata Formuła jeden zrobiła. Wiadomo, Drive to Survive to jedno, ale też obecność w mediach społecznościowych, To jest też, myślę, taki czynnik, który dużo tutaj nam wniósł. No, kompletnie dwa różne światy. No dobra, to jak jesteśmy przy Grand Prix Austrii, to króciutka zapowiedź tego weekendu. W zeszłym roku przecież to był jeden z takich najgorętszych momentów tej walki pomiędzy Verstappenem i Norrisem, ależ się wtedy <laughs> pomiędzy nimi zagotowało, tam przyjaźń już niemal wisiała na, na włosku. Trochę mi brakuje aż takich mocnych starć na, na torze w tym, w tym sezonie. No, Norris próbował takie starcie ostatnio z Piastrim zrobić, ale no, to było dużo mniej eleganckie nawet od tej walki w, w zeszłym roku w, w Austrii. No i ciekawe, jak to się poukłada, no bo tak, Ferrari całkiem mocne przez ostatnie dwa lata w Austrii było, Red Bull i McLaren, no to wiadomo, że ich wymieniamy w gronie tych ścisłych faworytów. Ciekawe co z Mercedesem, no bo oni będą znowu sprawdzali sobie to, to nowe zawieszenie. Mieli je w Kanadzie, wcześniej przez dwa wyścigi z niego zrezygnowali, cały czas trochę próbują ustalić, na czym stoją. No i właśnie ostatnio przy sprzyjających warunkach atmosferycznych i też przy sprzyjającym torze byli naprawdę szybcy. Troszkę tonują emocje, mówią, że mm, w Austrii to się niekoniecznie powtórzy, ale mam naprawdę duże nadzieję na, na fajny weekend. Max Verstappen cały czas jeden punkcik od tej dyskwalifikacji. Dopiero po Grand Prix Austrii już będzie miał trzy punkty skasowane, czyli będzie miał, nie, chyba dwa punkty skasowane, czyli będzie miał dziewięć punktów karnych, więc cały czas troszeczkę ostrożnie musi do tego, do tego podchodzić, choć sam twierdzi, że swojego podejścia przecież zmieniać nie będzie. Będziemy mieli za to w tym momencie, w momencie nagrywania tego filmu jest wiadomo o dwóch kierowcach, którzy zastąpią etatowych kierowców w pierwszych treningach, w pierwszym treningu w zasadzie. Alex Dunne pojedzie za Norrisa w McLarenie, to będzie jego debiut w pierwszym treningu i w Ferrari za Leclerca pojawi się Dino Beganovic. Ważna techniczna rzecz dotycząca McLarena w trakcie tego weekendu to ich nowe zawieszenie. Będą sobie to jeszcze sprawdzać w trakcie treningu, a ważne jest to dlatego, że no są teorie, że teoretycznie może to trochę pomóc Norrisowi, że ta charakterystyka auta będzie dla niego bardziej przyjazna i tak miało być już w Kanadzie i było, gdyby nie to, że on sam popełnił głupi błąd w kwalifikacjach, a w wyścigu to już szkoda gadać. W każdym razie Andrea Stella mówi, że nowe przednie zawieszenie ma sprawić, że nasi kierowcy będą mieli trochę więcej luzu za kierownicę. To są drobne zmiany w, w geometrii. Ostatnio tylko Norris używał tego nowego zawieszenia. Piastri zdecydował się na jego starszą wersję, ale Andrea Stella mówi, że nie ma jeszcze pewności co do tego, jak dużo to rzeczywiście zmienia. Te, te zmiany w tym zawieszeniu są minimalne, trudno kierowcom jest tak jednoznacznie to ocenić. Dopiero teraz będziemy w stanie to zrobić, mając takie porównanie jeden weekend do kolejnego weekendu. No i też po tych treningach kierowcy podejmą decyzję, który z nich decyduje się na resztę weekendu pozostawić w swoim samochodzie to nowe zawieszenie, a który stwierdzi, że zostaje przy starszym. Poplotkujmy sobie teraz nieco o sytuacji na rynku transferowym. Bardzo lubię takie dywagacje, kto, gdzie, kiedy, a przy okazji Cadillaca mamy o czym tutaj dyskutować, no bo Cadillac ma dwa wolne wciąż fotele na przyszły sezon. No i według motorsport kropka com, według Roberto Quintero, czyli bardzo dobrze poinformowanego włoskiego dziennikarza z padoku, w trakcie Grand Prix Wielkiej Brytanii mają odbyć się jakieś takie rozmowy kwalifikacyjne z kandydatami, a bardziej w zasadzie z ich menadżerami. No, Bottas i Perez mają być na liście i to wiemy już od jakiegoś czasu. To są zawodnicy, którymi Cadillac jest zainteresowany i oczywiście oni też jasno i wprost deklarują, tak, spoko, jeśli nas tylko będą chcieli, to my tam z chęcią pójdziemy. Według Roberto Quintero Cadillac chciałby podpisać jednego z kierowców już w najbliższych tygodniach, a na drugiego, na decyzję dotyczącą drugiego zawodnika chcą dać sobie jeszcze troszeczkę czasu. No i pytanie, na którą opcję się zdecydują. Czy dwóch starych zawodników, czy jeden stary, a drugi młody, mówiąc najprościej. Jeśli młody, to uwaga, ponoć teraz najwyżej na liście tych młodych zawodników wcale nie jest Colton Herta, wcale nie jest, nie wiem, Crawford z F dwa, czyli Amerykanin całkiem szybki w tej Formule dwa, ale ponoć najwyżej na tej liście w tym momencie jest Felipe Drugovich, czyli ten gość, który jest rezerwowym Astona, który wygrał jakiś czas temu Formułę dwa, ale cały czas ma bardzo trudną <laughs> relację z Formułą jeden. Trochę już urasta do roli takiego wiecznego rezerwowego, ale też cały czas ma duże nadzieje na to, że uda mu się znaleźć jeszcze drogę do fotela takiego stałego w F jeden. Robi wszystko pod to, żeby, żeby to się stało. Nie decyduje się na takie pełne zaangażowanie w inne serie, takie, takie bardzo poważne, tylko mocno się skupia, skupia na tym. Przynajmniej takie daje też, takie wysyła sygnały. I w ogóle w tym artykule Quintero znalazło się jedno takie dziwne zdanie dotyczące Drugovicia i jego sytuacji w Astonie. W padoku F jeden krążą plotki, że żaden z obecnych kierowców Astona nie chce widzieć Felipe Drugovicia za kierownicą podczas jakiejś znaczącej sesji na torze. Ale co, to jakby boją się go? W sensie Alonso boi się Felipe Drugovicia, Lance Stroll, jestem w stanie to zrozumieć, któż tam wie, co mu w głowie siedzi, ale Alonso, żeby nie chciał wsadzić Drugovicia, nie wiem, dziwne jest to zdanie, wiele można sobie z niego próbować wyciągnąć, ale nie chcę w takie teorie różne dziwne wchodzić. W każdym razie zaciekawiło mnie to nieco i nie jestem w stanie, nie obstawiłbym w ogóle teraz żadnej sumy pieniędzy na to, na kogo Cadillac się zdecyduje. Ja oczywiście wiadomo, Valtteri Bottas forever, masz moje wsparcie Valtteri, ale czy Perez byłby wolniejszy od Bottasa?
No wcale, wcale nie jestem, nie jestem tego pewny. Myślę, że to są kierowcy na dosyć podobnym poziomie, takich, takich oceniam. Drugovich, no to też byłoby ciekawe, jak on by się sprawdził, dobijając się od tak długiego czasu do, do Formuły jeden, ale ja jednak najbardziej chciałbym zobaczyć tam Coltona Hertę. Chciałbym zobaczyć zawodnika z IndyCar, który przesiada się do samochodu Formuły jeden, bo trochę byśmy mieli chociaż jakiś taki zalążek odpowiedzi na to pytanie, czy z tamtej serii zawodnik może przejść do F jeden i być szybki, bo oczywiście tamci zawodnicy twierdzą, no pewnie, że tak, to żaden problem. Druga strona twierdzi, no to zapraszamy, to, to się sprawdźmy. Chociaż trochę byśmy mieli jaśniejszą sytuację. Nie do końca oczywiście, bo to wiele czynników o tym decyduje, jaki ten samochód byłby w prowadzeniu i tak dalej, i tak dalej, ale chciałbym, byłoby to coś ciekawego. A przy okazji jeszcze tylko Wam powiem, że Aston Martin uruchomił swoją oficjalną akademię kierowców. Aston Martin Aramco Formuła jeden Team Driver Academy, tak to się nazywa. Jest to program, który ma znaleźć młodego, szybkiego kierowcę, wesprzeć go i rozwijać jego umiejętności na dystansie jego kariery. W tym momencie mają pod swoją opieką, ale no to dotychczas nie była taka oficjalna akademia, tylko taki trochę program rozwojowy. Mają właśnie Crawforda, Amerykanina z Formuły dwa, a pierwszym kierowcą, który będzie w tej oficjalnej już akademii, to będzie nim Hiszpan z F trzy, czyli Mari Boya. Red Bull tymczasem daje szansę pojeżdżenia swojemu juniorowi, temu, o którym już od dawna tutaj sobie rozmawiamy, że to jest chyba kolejny wielki kierowca Red Bulla, a przynajmniej wielkie nazwisko, co do którego wielkie oczekiwania w tej rodzinie są. Chodzi oczywiście o Arvida Lindblada, który ostatnio pojeździł sobie przez dwa dni chyba, czy przez jeden dzień, no nieważne, w każdym razie pojeździł sobie starym samochodem na torze Imola, starym samochodem Racing Bull, Bulls, czyli samochodem z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wcześniej jeździł tylko w trakcie dnia filmowego, więc to no, tak nie do końca to była taka sportowa jazda. No i Red Bull dosłownie chwilę przed nagraniem tego odcinka potwierdził, że Lindblad, który ostatnio dostał też zgodę F I A, by wcześniej, przed ukończeniem osiemnastego roku życia dostać licencję, super licencję pozwalającą na jeżdżenie w Formule jeden, tenże Lindblad pojedzie w F P jeden przed Grand Prix Wielkiej Brytanii. Liam Lawson zerka nerwowo za plecy. A jak sobie mówimy o młodych kierowcach, to warto powiedzieć, kiedy taki młody kierowca dojrzewa. Wypowiedział się na ten temat ostatnio Toto Wolff i mówił to w kontekście Kimiego Antonellego, który swoją drogą już zdał te wszystkie egzaminy szkolne, o których wam ostatnio mówiłem. Ma święty spokój. Mamo, daj mi spokój, egzaminy zdane. Zdaniem Wolffa, Antonelli będzie potrzebował trzyletniego programu. Tyle właśnie młody zawodnik potrzebuje, by być w stanie rywalizować z bardziej doświadczonym i szybszym zespołowym kolegą. Ale oczywiście jesteśmy przekonani co do tego, że to tempo u niego się pojawi, bo nigdy byśmy nie powierzyli naszego miejsca kierowcy, którego nie rozważamy w kategoriach potencjalnego mistrza świata. No i zgadza się to też z tym, co mówił wcześniej na przykład Franz Tost, czyli człowiek, który też już paru juniorów, mówiąc brzydko, przerobił w Formule jeden. On się denerwował trochę na decyzję Helmuta Marko, dając do zrozumienia w wywiadach, że ja potrzebuję trzech lat, żeby rozwinąć kierowcę, właśnie młodego zawodnika. Wy mi go zabieracie po prostu za szybko. I widzimy to trochę po, po Piastrim. Ten trzyletni, trzyletni okres się zgadza. Też powoływał się na to Wolff w tej rozmowie, ale zerknąłem sobie dokładnie, jak to wyglądało w pierwszym sezonie Piastriego w porównaniu do Norrisa. Teraz on jedzie właśnie trzeci sezon, trzeci rok. Po pierwszym sezonie, w pierwszym sezonie on miał dwa razy mniej punktów od swojego brytyjskiego kolegi. Norris miał wtedy dwieście pięć punktów na swoim koncie, Piastri dziewięćdziesiąt siedem. A teraz no, w tym momencie Piastri jest po prostu lepszy od Norrisa. Na tym etapie sezonu na pewno. A w hiszpańskiej prasie szukają sukcesów swoich kierowców. No, Carlos Sainz i Fernando Alonso oczywiście mieli całkiem dobre niektóre występy w tym sezonie, ale no troszeczkę im brakuje takiej stałości w zdobywaniu punktów, tak to można określić. No i Hiszpanie się dopatrzyli. Marca opublikowała taki artykuł, w którym powołała się na dane F jeden Fantasy i słuchajcie, po dziesięciu wyścigach, bo dziesięć wyścigów na razie za nami w tym sezonie, Carlos Sainz i Fernando Alonso to są kierowcy, którzy wyprzedzali najczęściej w tym sezonie. pięćdziesiąt trzy manewry Sainza, czterdzieści dziewięć Alonso, Bearman ma osiem, czterdzieści osiem, Norris czterdzieści trzy, Hülkenberg i Albon trzydzieści dziewięć. Oczywiście to statystyka taka czysto dla zabawy, no bo to, że Bearman jest trzeci w klasyfikacji wyprzedzania, no niewiele to wnosi do jakby oceny jego sezonu, czy to, że nie wiem, Hülkenberg jest, jest piąty, no bo to wszystko zależy od tego, gdzie startujesz, jaki masz samochód, jakie są okoliczności. No wiemy, że w tym sezonie zdecydowanie są lepsi kierowcy w stawce od właśnie Bearmana, który sobie dobrze radzi, czy od Hülkenberga, który też sobie dobrze radzi, no a akurat tutaj w czołówce ich nie ma, no bo często startują po prostu z przodu i nie muszą wyprzedzać. Dwie ostatnie informacje w tym odcinku. Najpierw MotoGP i decyzja Komisji Europejskiej, która zgodziła się na przejęcie przez Liberty Media, czyli przez firmę, która jest właścicielem też Formuły jeden. Komisja zgodziła się, by Liberty Media przejęła też osiemdziesiąt cztery procent udziałów w firmie, która jest promotorem, która jest niejako no, w zasadzie właścicielem MotoGP. To trwało bardzo, bardzo długo, długie miesiące, ale do trzeciego lipca ta transakcja ma być zakończona. No i Liberty Media to jest marka, <laughs> która, trzeba przyznać, dosyć mocno trzyma teraz u siebie motorsport, no bo jeśli chodzi o zawody motocyklowe, no będą mieli u siebie najważniejszą serię.
No, o Formule jeden chyba nie muszę nic, nic tutaj mówić. I na koniec jeszcze Sergio Perez, który w dosyć długim wywiadzie w podcaście Desde el Paddock wypowiedział się na temat swojej przygody z Red Bullem i padło tam kilka naprawdę mocnych zdań. Dużo opowiadał o tym, jak kulisy tego sezonu, który niekoniecznie mu szedł, tego ostatniego, w którym został zwolniony, jak to wyglądało z jego perspektywy. No i mówi Sergio tak. Podpisałem kontrakt w Monako, ale nagle po tym wyścigu wszyscy zaczęli mówić o mojej przyszłości, mimo że no przecież dopiero co podpisałem kontrakt. I łatwo byłoby wtedy po prostu mojej ekipie wyjść, trochę mnie ochronić i powiedzieć, wiecie co, no podpisaliśmy zawodnika na kolejne dwa lata, ale tak nie było. Od tego momentu tak naprawdę nikt nie mówił o niczym innym, tylko właśnie o Red Bullu. Wyścig po wyścigu. Okej, no tak się działo też dlatego, że te wyniki nie były jakieś cudowne, ale oczywiście pełna zgoda co do tego i też już dawno to mówiłem i się zgadzam, Sergio, z tobą w stu procentach, Red Bull niedostatecznie dobrze chroni swoich zawodników. To jest taka sytuacja jak z Liamem Lawsonem, no nie ochronili go w żaden sposób tak naprawdę. Dolewali wręcz często tę oliwę do, do ognia. Koniec końców Sergio Perez mówi, miałem bardzo dużo presji po swojej stronie garażu i ja też nakładałem tę presję na inżynierów i na wszystkich, którzy byli w to zaangażowani i po prostu dużo nas to wszystko kosztowało. Perez twierdzi też, że Red Bull żałuje decyzji, którą podjął, żałuje zwolnienia go. Wiem, że tak naprawdę jest im bardzo z tego powodu źle i wiem to z bardzo dobrego źródła, powiedział Sergio Perez, który dodał też, że tak naprawdę problemy jego zdaniem zaczęły się wtedy, gdy odszedł Adrian Newey. Wtedy większość problemów się zaczęła. Później jeszcze Jonathan Whitley ich opuścił, a to były bardzo ważne osoby dla tej ekipy. No i też znowu Perez wskazał na Grand Prix Hiszpanii, w którym to dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, w którym to też poprawki sprawiły, że ten samochód stał się bardzo, bardzo trudny w prowadzeniu w momencie, w którym pojawiały się jakieś dodatkowe czynniki typu deszcz czy jakieś zwiększone, zwiększone podmuchy wiatru. No i wtedy Max sobie dalej z tym radził, a Sergio nie do końca. I oczywiście za chwilę jestem przekonany, że pod tym filmem pojawią się komentarze. A mówiłeś, Jermakow, że tego Pereza trzeba zwolnić i w ogóle to jest, to był absolutny błąd. Uważam, że ostatecznie trzeba było Sergio zwolnić, no bo po prostu w tym samochodzie sobie nie radził, ale powtórzę to, co mówiłem też ostatnio, bijąc się niejako w pierś. Tak, Sergio nie jest oczywiście tak złym kierowcą, jak na to wskazywała ta przygoda z Red Bullem. Nie spodziewałem się, że ten samochód Red Bulla może być aż tak trudny w prowadzeniu, że no ani Lawson, ani Tsunoda nie są to też jacyś genialni kierowcy, sobie z nim nie radzą. Dajcie tam kogoś bardzo ogarniętego i wtedy też trochę więcej dostaniemy odpowiedzi Czy po prostu ktoś poza Maxem jest w stanie sobie z tym samochodem poradzić. Sam Sergio, no też się nie oszukujmy, nie przesadzajmy, no dołożył pewną cegiełkę jednak do tego, jak to wyglądało. Gdyby jeździł regularnie, blisko, w miarę trzy cztery dziesiąte, gdyby był od Verstappena, to po prostu to miejsce by, by zachował. Ale jedna <laughs> ciekawostka jeszcze, Perez widać, że jest zły na tę decyzję Red Bulla i zdradził taką ciekawostkę, że gdy po raz pierwszy spotkał się z Hornerem, to ten miał mu powiedzieć, że Red Bull ma dwa samochody, bo musi mieć dwa samochody i szczerze mówiąc, to oni byliby zadowoleni, gdyby ścigali się tylko z Maxem. W sensie jednym samochodem, tym Maxa. Dziwny tekst do kierowcy, którego, <laughs> którego zatrudniasz. No i Perez powiedział, ok, no ale teraz możecie ścigać się dwoma samochodami, więc po prostu mnie zatrudnijcie. I dodał też Perez, że cały czas Red Bull tak naprawdę musi go spłacać. Że mówi, to jeździłem cztery sezony, ale zapłacone będzie za, za sześć. Dziwne to jest podejście. To znaczy to, że oni sobie dziwnie radzą z kierowcami, dziwne podejmują decyzje, to jedna sprawa. Takie teksty to jest coś bardzo dziwnego. No i oby tam po prostu Verstappen został, oby dla nich, mówię to z ich perspektywy, bo, bo bez Maxa ten zespół może się tako po prostu, no nie tyle, że rozpaść, ale momentalnie po prostu stać się zespołem bardzo przeciętnym. Chyba że zbudują super samochód w przyszłym roku, ale to wtedy wiadomo, Max będzie tam jeszcze długo jeździł. Na dzisiaj ode mnie to już wszystko. Kolejny odcinek albo w niedzielę wieczorem, zobaczę, czy będę miał siły po, po też moim ściganiu, albo w poniedziałek przed południem. Dzięki za dziś, trzymajcie się, cześć, cześć.